No dobrze, moi kochani, zaczynamy ten piątek od dobrych wieści. Dziś nie będzie kartkówki. Dziś nie będzie kartkówki. Dziś nie będzie kartkówki. O, super, panie profesorze, dziękujemy. Pamiętajcie też, że dzisiaj mamy dzień drzwi otwartych w jednym z wydziałów Szkoły Wyższej. Chciałbym, żebyście pojechali tam dzisiaj ze mną w ramach dwóch ostatnich lekcji. Od razu stamtąd rozdzielimy się i pojedziemy do swoich domów. Tylko chciałbym, żebyście byli punkt dwunasta na zbiórce. A, Kuba, y, sprawdziłem twój ostatni test. Nie było tu o stuprocentowe zaliczenie, ale poszło ci naprawdę nieźle, więc masz to już z głowy. Super, bardzo dziękuję, panie profesorze, za całą pomoc, którą mi pan okazał. Sobie podziękuj za to, że tak doskonale się do tego przygotowałeś. Dobrze, i jak zawsze spojrzymy sobie jeszcze w kalendarz, co my tam dzisiaj mamy, moi drodzy. O, dzisiaj bardzo ciekawe święto, Międzynarodowy Dzień Bez Kłamstw. O, ciekawe, nie wiedziałam, że takie święto istnieje. To doskonały moment, żeby powiedzieć komuś prawdę, jeśli zmagamy się z jakąś tajemnicą bądź coś ukrywamy. No dobrze, ale to tylko tak w ramach ciekawostki. Proszę teraz otworzyć książkę ćwiczeń na stronie numer siedemnaście. Dzień dobry, panie profesorze, mogę pana prosić na moment? Tak, tak, już idę. Pani dyrektor, niestety coś wypadło, a z tego co wiem, miała z panem jechać na te drzwi otwarte do uczelni. Ach, tak, tak, miała ze mną jechać. Oj, to niedobrze, dzisiaj ostatni dzień tych drzwi otwartych. Ajajaj, nie mogę jechać sam, muszę mieć dwójkę opiekunów. Ja w tej sprawie właśnie dlatego do pana przyszłam. E, mogę panią dyrektor zastąpić, chętnie pojadę z wami. Naprawdę? Tak, nie mam dzisiaj już zajęć. Miałam tylko dodatkowe zajęcia w świetlicy, ale mogę je przełożyć na jutro. Super, bardzo się cieszę. Dziękuję. W takim razie widzimy się o dwunastej i pojedziemy razem. Dobrze, do zobaczenia. Właśnie się okazało, że pani dyrektor coś wypadło, ale pani profesor od języka polskiego chętnie nam potowarzyszy i pojedzie z nami na drzwi otwarte. Ach nie, tylko nie ona. No świetnie, lepiej nie mogliśmy trafić. Dobrze, po przerwie zapraszam na was na dalszą część zajęć, a potem widzimy się na zbiórce. Co tam wczoraj porabiałaś? Czemu nie było cię na Teamsie? Ach, sorry, chciałam się przygotować do kartkówki, której dzisiaj nie było. No widzisz, jak na złość. A następnym razem, jak się nie przygotuję, to pewnie nas zaskoczy. A ty, Wojtek, co ty dzisiaj taki cichy? Hmm, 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 hmm. Dlaczego ty nic nie mówisz? Coś ci się stało? Mm, mm, mm. Co za dziwak. Odnoszę wrażenie, że ta nauczycielka cię prześladuje i że robi to specjalnie, byle spędzić z tobą trochę więcej czasu. Kochana, już niedługo, niebawem skończymy tą szkołę i już nie będę jej mijał nawet na korytarzu. Mam nadzieję, że nie będziesz się na mnie o to gniewać, przecież nie mam wpływu na to, że ona jeszcze tutaj pracuje. Tak, wiem, prędzej my się stąd wyniesiemy niż ona. No właśnie, więc się nie denerwuj.
Dobrze, przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda akademik. Po lewej i po prawej stronie są pokoje, wspólna kuchnia, wspólna łazienka. Tutaj są skrzynki meldunkowe. Całkiem fajnie to wygląda. Ile mają rzeczy do gier i zabaw. No ja uważam, że tu się powinniśmy uczyć, a nie grać i bawić się. Och, przestań. Kiedyś trzeba też mieć czas wolny, co nie, Wojtek? Mhm. Dobrze, zapraszam Was dalej. Tak wygląda główna sala wykładowa z Wydziału Ekonomii. Najprawdopodobniej tutaj będziecie składać swoje kandydatury. Dzień dobry, pani profesor, bardzo nam miło. Mnie również miło państwa gościć, no i być może naszych przyszłych studentów. Czy mogłaby pani przy okazji opowiedzieć nam o warunkach przyjęcia na tutejszą uczelnię? Oczywiście, z przyjemnością. Będzie mi łatwiej, jeśli przedstawię to na takim wykresie. Oczywiście wiecie, że najważniejsza w tym wszystkim jest matura. Musicie zdać egzamin maturalny z matematyki na poziomie minimum osiemdziesiąt procent. Dobrze by było, aby każdy z Was podszedł również do egzaminu w formie rozszerzonej, wtedy będziecie mieli dodatkową punktację, a punktacja prezentuje się właśnie tak. Widzicie, jak ważna jest matematyka, a Wy mnie cały czas ganiacie o te kartkówki. Och tak, bardzo ważne jest systematyczne pogłębianie takiej wiedzy. Jeśli mózg przestanie analizować i liczyć, to nigdy matematyki nie zrozumie. Oczywiście nie każdy się do tego nadaje, więc nasza punktacja jest dosyć surowa. Fajnie by było, gdyby udało nam się razem dostać na te studia. Tak, też bym była bardzo szczęśliwa. Wojtek, a ty będziesz chciał tutaj składać papiery? Mhm. Czemu ty dzisiaj nic nie mówisz? No już, już, spokojnie, słuchajcie dalej, pani profesor. I tutaj macie jeszcze takie ogólnikowe informacje. Proszę, tutaj dla Was taki biuletyn reklamowy z informacją, co oferuje nasza uczelnia i jakie warunki musicie spełnić, aby się na nią dostać. Na korytarzu jest ksero, możecie sobie skserować kilka kopii, tak aby mieć ją dla każdego. Bardzo dziękujemy. Możemy się jeszcze rozejrzeć? Oczywiście, bardzo proszę, od tego są drzwi otwarte. Zapraszamy i być może do zobaczenia na zajęciach. Dziękujemy, do widzenia. Naprawdę ładnie tutaj. Tak, też mi się podoba, ale warunki mają naprawdę kosmiczne. Nie wiem, czy będziemy w stanie się tutaj dostać. Kochana, ja jeszcze rok temu nie pomyślałem, że w ogóle zdam podstawę, a teraz chcę podchodzić do rozszerzonej matury z matmy. Damy radę. Jeśli będziemy się razem wspierać, to oczywiście, że tak. I jak tam? Podoba wam się uczelnia? Obydwoje chcecie składać tutaj dokumenty? No tak, wiedziałam, kto się nawinie. Tak, będziemy tutaj obydwoje składać dokumenty. Razem będziemy przygotowywać się do matury i podstawowej, i rozszerzonej, bo my jesteśmy parą. O, to moje gratulacje. Przepraszam, muszę już iść. Wow, Kuba, zaimponowałeś mi. To był odpowiedni moment, żeby jej to powiedzieć. Niech się w końcu ode mnie odczepi.
Myślę, że mogłeś to zrobić trochę delikatniej. Być może teraz właśnie ją zraniłeś. Spokojnie, ona sobie poradzi. Jest dorosła, znacznie bardziej doświadczona w związkach niż my. Chciałbym, żeby nie zaburzała nam naszej relacji. Nie chcę, żebyś była o nią zazdrosna. Nie jestem, jak widzę taką twoją postawę. To miło, że nazwałeś nas parą. A co, nie jesteśmy nią? Mam nadzieję, że nie zrobiłeś tego tylko dlatego, żeby dopiec nauczycielce. Nie, Emilka, ja tak właśnie czuję. Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Jak już tutaj jesteśmy, to pokażę Wam też Wydział Szkoły Filmowej. Może ktoś z Was, kto nie dostanie się na akademię, pomyśli o aktorstwie. Wow, super! Nigdy nie widziałam takich sal. No to dzisiaj będziecie mieli okazję. Zapraszam. Tylko proszę, zachowujcie się cicho i spokojnie. Wow, prawdziwa garderoba, jak do wielkiej produkcji filmowej. Świetnie to wygląda. Tak, to prawda. Mhm. Wojtek, czy tobie coś dzisiaj dolega? Nie wiem, panie profesorze, ale on cały dzień nic nie mówi. Coś cię boli? Jesteś chory? Boli cię gardło? Mm-mm. Wow, jak byłam mała, to marzyłam o tym, żeby być aktorką. Jak to wszystko pięknie wygląda. A wiedziałaś, że jak ktoś prezentuje na przykład prognozę pogody, to wcale nie widzi tej mapy, tylko ma właśnie taką zieloną poświatę, która jest emitowana tylko w telewizji? Naprawdę? To skąd wie dokładnie, na które miejsce wskazać i gdzie jest jaka temperatura? No musi się tego nauczyć. Tutaj trzeba być dobrym z geografii. To zdecydowanie nie moja działka. Oj nie, moja też nie. Dobrze, kochani, mamy jeszcze trochę czasu. Podjedziemy na ostatnie piętro. Wow, tutaj są odgrywane prawdziwe sceny z filmu. Jaka wielka kamera! No, to jeśli się komuś spodobał Wydział Aktorstwa, to doskonale wiecie, co robić, ale ja mimo wszystko matematyki wam nie odpuszczę. Spokojnie, panie profesorze, chodźmy pokserować sobie dokumenty. Tak, tak, to doskonały pomysł. Wojtek, idziesz z nami? Mhm. Ja wiem, panie profesorze, chyba wiem, o co chodzi z Wojtkiem. No co ty, o co? Mówił pan dzisiaj na początku zajęć, że jest Międzynarodowy Dzień Bez Kłamstw. Wojtek, czy to prawda? Ach, tak, Emilka, rozgryzłaś mnie. Serio, stary? Dlatego ty nic nie mówiłeś przez cały dzień? Czyli ty cały czas kłamiesz, tak? Nie, to znaczy tak. Ach, dobra, bo spalę się ze wstydu. No nieźle, w życiu bym na to nie wpadł. Emilka, gratuluję ci błyskotliwości. Ha, no nieźle, ja też bym na to nie wpadł. Czy ktoś z Was zorientował się przez cały ten dzisiejszy odcinek, że Wojtek nic nie mówił właśnie dlatego, że dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Bez Kłamstw? To znaczy, że on całe życie tylko i wyłącznie kłamie. Oj, nieładnie, Wojtek, nieładnie.